Dzień zaczęliśmy od śniadania na mieście. Pojechaliśmy do mojego ulubionego miejsca na śniadanie, czyli do Aioli. Zamówiłam sobie kawkę za złotówkę, lemoniadkę i najlepszą na świecie pizzę śniadaniową. Lemoniada cytrynowa była przepyszna. Kawa jest tam taka średnia, ze względu na to, że jest na mleku sojowym. Niestety nie mają owsianego, ale że w sobotę do śniadania macie kawkę za złotówkę, to sobie biorę. Ta pizza jest niesamowita, ale tym razem była dosyć mocno spieczona i byłam trochę rozczarowana, ale i tak była bardzo dobra.
Cześć, witam się z Wami chyba pierwszy raz w tym filmie. Jestem tutaj w takiej aranżacji w kuchni, bo robimy porządek w szafkach. Na zasadzie nie będę sprzątać i układać rzeczy. Może, nie wiem, <laughs> raczej nie, ale chcę spisać wszystkie produkty spożywcze, jakie mam w domu, w szafkach, w zamrażarce, w lodówce. Cały czas kupujemy jedzenie i mamy strasznie dużo produktów w domu, których nie, wyko- nie wykorzystujemy. Chcę w najbliższych tygodniach pozbyć się tych produktów, dokupywać tylko na przykład pieczywo i warzywa, korzystać po prostu z tego, co mamy, bo mamy mnóstwo tonę jedzenia, więc robimy sobie po prostu rozpiskę, porządek, pomysły na posiłki do tego dopiszemy. Mnóstwo rzeczy tutaj mam. Wszystko sobie wyjm- wyjmiemy i będziemy zapisywać. Jakieś resztki. I biorę kartkę i będziemy zapisywać, co będę wkładać. Mamy dwa oleje. Kupiłam na jakiejś promce, bo była super zniżka, jak się kupiło dwa. Jeden majonez, mamy jeden groszek, dwa opakowania kukurydzy, dwa opakowania pomidorów w puszce. Można zrobić zupkę albo coś. Mamy jedne buraczki, dwa razy fasola czerwona i bierzemy drugą szufladę. Teraz lecimy z lodówką. Sprzątnę jeszcze trochę lodówkę. Lodówkę i szafki spisane. Teraz będziemy robić zamrażarkę i tam też bardzo dużo się dzieje, ale generalnie no jest tego mnóstwo, a jeszcze zostały mi takie szafki na samiutkiej górze. Spisałam wszystko, co było w opakowaniach. Wiadomo, nie spisywałam y, tego, że mam w słoiku kaszę czy, czy słodzik, bo to wiem, że mam. I po prostu tutaj mamy głównie z zamrażarką mi zależy lodówki też powyjadać, bo te rzeczy tutaj dookoła, to one się nie zepsują, ale też trzeba z nich korzystać. Tutaj mam w domu tofu i ciecierzycę w puszce, więc już to spisuję wszystko na komputer, wydrukujemy i będziemy myśleć i będziemy sobie wykreślać, ile zostało i tak dalej. Dzisiaj coś turbo prostego. Makaron, pasta z groszku, bo nie chce mi się gotować i nie chce mi się eksperymentować, a to bardzo lubię, damy dużo czosnku i będzie przepysznie. Gotujemy makaron i później zblendujemy tę pastę, połączymy to i to jest tak naprawdę wszystko.
Najpierw odsączę sobie groszek nad zlewem, przeleję go wodą, żeby pozbyć się tej konserwowej zalewy. Teraz czosnek i czosnku generalnie sobie nie żałujemy, dwa, trzy ząbki to jest, to jest mus. U mnie będą takie dwa, tylko je obiorę i wrzucimy gdzieś tam na dno blendera, żeby się na pewno dobrze zblendowało. Mamy dwa ząbki i dajemy je gdzieś tam na dno. Do tego lejemy trochę oleju. I do tego klasycznie sól i pieprz. Można dodać jeszcze jakieś zioła, ale na co by to komu było. Nie ma co sobie żałować, bo tutaj tak naprawdę te przyprawy, czosnek robią smak, bo groszek jest, no on dobrze smakuje, ale dopiero jak się go doprawi. I blenduję. Co ja robię ze swoim życiem? Dlaczego ja nie piję wody? Robimy cherry, szklankę i karafkę. Tak nie może być. Znaczy wypiłam tę lemoniadę w Aioli, ale wiecie no, hello, powinnam wypić ze dwa litry, a ja nie wypiłam pół. Także robimy bolerko. Mocne, żeby dobrze weszło. Trochę jest za mocne, więc rozcieńczamy w szklance. O, i teraz doleję trochę tutaj wody, trochę tutaj. Dobre, bardzo dobre. I przez to, że zrobiłam ten makaron z groszkiem, no to powinnam sobie wykreślić trochę makaronu i tę puszkę groszku, ale jeszcze tego nie wydrukowałam, więc po prostu usunę to w komputerze. Jedziemy dzisiaj też za, za jakiś czas do Carrefoura po paczkę z Too Good To Go, bo nagrywam dla Was film, w którym testuję te aplikacje i jeszcze Foodsi. Różne rzeczy sobie zamawiam, sprawdzam, co dostanę w tych paczkach i jak zbiorę odpowiednią ilość paczek, bo na razie to będzie moja trzecia, to wrzucę Wam ten film. Może on już jest na kanale, bo to jest priorytet dla mnie do nagrania, jak, jak zbiorę ilość odpowiednią. Więc jeżeli jest, to oglądajcie, jak nie, to subskrybujcie, żeby go zobaczyć. W ogóle subskrybujcie, hello. Jak jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie po prostu. Jestem bardzo ciekawa, bo jedziemy odebrać warzywa i owoce. Nie będę Wam dzisiaj pokazywać, bo e, to ma być tamten film. Nie chcę Wam spoilerować. Nie drukuję tego jeszcze ze względu na to, że nie wiem, co będzie w tej paczce, a szybciutko będzie trzeba jeszcze dopisać, więc wydrukuję to dopiero wieczorem albo jutro rano. Byłam w, te, w Carrefourze z Too Good To Go odebrać paczkę. Nie patrzcie tutaj, co jest. Dowiecie się wszystkiego na filmie. Tutaj mam lusterko do podglądu, jak nagrywałam. Muszę to sobie wszystko pochować, zamrozić, co się da i tak dalej. Zniszczyłam sobie paznokcia, w sensie lakier, ale już pokryłam go odżywką i będzie pięknie. Patrzcie, jaki już długi. Nigdy nie miałam takich długich kciuków. Ogarniam to i później coś zjemy. Jeszcze nie wiem kompletnie, co będę jadła. Kompletnie nie mam, nie wiem, jaki mam plan na resztę dnia. Ja zmęczyłam się godzinnym rowerem. Pojechałam do tego Carrefoura pół godziny w jedną stronę. Jeszcze zabłądziłam Milion razy, jechałam z Jeepsem. Jem sobie kiwi z Too Good To Go Carrefoura. Powiem wam, że jest mega dojrzałe. Dawno nie jadłam tak dojrzałego kiwi, zazwyczaj jem takie średnio dojrzałe kiwi. Takie dosyć twarde, a to jest mm, takie mięciutkie.
Mamy gotową naszą listę. Wydrukowałam sobie, wszystko jest tutaj uporządkowane. Tutaj mam jeszcze trochę miejsca, gdyby coś doszło, jak kupimy jakieś warzywa, owoce. Mamy podziałkę na szafki. Tutaj na przykład mam napisane, że dużo ciecierzycy, bo mam wrażenie, że mam tych puszek chyba z dwadzieścia. Śniadanie, zużywanie. Zaczynamy od placków czekoladowych, prawie czekoladowych, bo nie miałam kakao, z gruszką, którą wczoraj upolowałam właśnie z Carrefoura. Do miski wrzucam mąkę, słodzik, trochę odżywki białkowej, sól, proszek do pieczenia, wszystko mieszam, dodaję mleko roślinne i olej i to jest nasza baza. Wszystko robiłam na oko, przepraszam Was, ale nie zapisywałam tego przepisu. Kroiłam sobie gruszki na małe kawałki, dodałam do masy, dodałam też trochę czekolady gorzkiej, bo miałam resztkę i to był super pomysł. Usmażyłam placki z dwóch stron, wykreśliłam rzeczy, które już poszły zużyte. Kocham to wykreślanie, to jest naprawdę niesamowite uczucie wykreślać rzeczy. Placuchy wyglądają tak i były przepyszne. Tutaj miałam dla Was dźwięk nagrany, kiedy gotowałam, ale ten mikrofon, który miałam i już go odesłałam, lubił się rozłączyć i szumieć. Także niestety znowu mówię do Was z tej strony. Na patelni podsmażyłam sobie na oleju szarlot, sza, nie szarlot, to są szalotki, cebulki i czosnek. Dodałam koncentrat pomidorowy i śmietankę roślinną. Dodałam też później przyprawy, czyli sól, pieprz i paprykę słodką. Wrzuciłam do tego ugotowany makaron. To był maks, na jaki sobie byłam w stanie pozwolić tego dnia, żeby gotować. Zrobiłam między innymi curry z tofu, umyłam i przygotowałam do dobrego przechowywania sałatę, zrobiłam też fileciki sojowe i wiele więcej, ale Wam tego nie nagrałam.
Zazwyczaj tak wychodzi, że jak jakikolwiek meal prep jest zrobiony, to później zamawiam jakieś jedzenie i dzisiaj pizza. Czekam właśnie na nią, zaraz zadzwoni domofon pewnie. I znalazłam jakąś pizzę neapolitańską, bo po ostatnich przygodach z Zuzą, jak jadłyśmy pizzę neapolitańską, to stwierdziłam, że to jest nadpizza. Ja już nie chcę jeść zwykłej pizzy takiej, wiecie. Ja chcę jeść neapolitańską i przetestujemy sobie jakąś pizzerię, którą znalazłam na Bemowie. Ja mam zwykłą margaritę, dla Dominika mamy yy, cztery sery. O, tak.